Witam Was. W trzeciej części relacji z budowy Seasprite'a przedstawiłem Wam, jak sklejałem silnik, jak sklejałem podkadłubowe zbiorniki paliwa. Teraz przyszedł czas na już końcową relację, część czwartą. Zapraszam. Elementy sto czterdzieści cztery do sto czterdzieści siedem są to takie elementy, które są zamontowane przy wlocie powietrza do silników. No i tu właśnie mamy te elementy do wycięcia, tu już mam uformowane te elementy gotowe do sklejenia w całość. No i widzimy element już sklejony i tu już przykleiłem właśnie przed wlotem silnika. No i tu z dwóch stron są już te elementy przyklejone. No i przyszedł czas na podwieszenie. Całe te elementy łącznie z tak zwanym trapem, bodajże to tak powinno się to nazywać, trap ciągniony, sonda, echosonda. O, i tu już mam wklejone, wklejony ten element i tak wyszedł. Kilka ujęć. No i czas na drzwi, bo jeszcze do tej pory nie wklejałem drzwi. Oczywiście szyby miałem gotowe po sklejeniu obu elementów. Przyszedł czas na wklejenie w odpowiednich miejscach. Oczywiście prowadnice tych drzwi, to wszystko należało uformować, wkleić. No i stateczniki poziome na ogonie. To proste elementy, zastrzały. No i tu już mam gotowy element wklejony na ogonie. No i teraz czas na wirnik oraz głowicę do wirnika. Tu było dość sporo tych elementów drobnych. Należało tutaj dość dokładnie poświęcić temu odpowiednią yy, uwagę. No i tu już mam sklejone wszystkie elementy w całość. Nie chciałem tu Was zanudzać. Już wstawiłem zdjęcie gotowego elementu. Oczywiście wiatrak jest wyjmowany. No i przyszedł czas na wirnik główny. Myślałem, że więcej sprawi mi kłopotów z sklejeniu, uformowaniu głowica samego wirnika. To dość dużo drobnych elementów, ale jak to mówią, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Tu posług-, posługiwałem się też gotowymi elementami ciętymi laserowo. Znacznie to ułatwiło, ponieważ te drobne elementy niektóre trzeba było podkleić na półmilimetrową tekturkę.
I ja wykorzystałem elementy właśnie cięte laserowo. Tu wycinam śmigła, czyli łopaty wirnika. No i właśnie wycięte. Należy teraz uformować. No i tu mamy właśnie te elementy osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt sześć, czyli cała głowica wirnika. I tu właśnie tych elementów było dość dużo, takich drobnych, małych. Tu, żeby te elementy mi się nie, nie, gdzieś tam nie pogubiły, przyklejałem to na taśmę. Tu mamy elementy właśnie, które, które formowałem w rurki. No i, i sam płat. Ponieważ ten płat jest dość cienki, postępuję podobnie jak z formowaniem skrzydeł bądź innych elementów, czyli w miejscu nagięcia zwilżam wodą i na pręcie zaginam, zaginam, zostawiam do wyschnięcia i po prostu mam gotowy, uformowany płat. Mówię płat, dlatego że jest to śmigło, duży wirnik, jest jakby odzwierciedleniem płata samolotu. Też ma przekrój. I właśnie na, tu wykorzystałem pręt węglowy do zwinięcia i uformowania. Musi mieć też przekrój, delikatny przekrój jakby płata, czyli cięciwa. No i po wyschnięciu już po prostu jest ukształtowany ten płat. Tu jeszcze końcówki odpowiednio formuję do ukształtowania, do sklejenia później. Troszeczkę tu przyspieszyłem zdjęcia, no po prostu nie chcę tu zanudzać, ale mniej więcej tak to wyko- wykonałem. No i tu właśnie te drobne elementy formuję do sklejenia całej głowicy. Na tą głowicę składało się no tutaj dość dużo tych elementów. Jak widzicie, to jest taka ramka i tych elementów było kilkanaście. Oczywiście należało je tam odpowiednio uformować, ukształtować. Wspomagałem się również cyjanopanem, żeby te elementy utwardzić.
Ponieważ jeżeli ja używałem tu wikolu w niektórych wypadkach, w niektórych wypadkach cyjanoakrylu, no i tu dokładnie widać te drobne elementy tych części. No i tak jak mówiłem, składałem sobie takie drobne elementy właśnie na taśmę, żeby mi się to nie gdzieś tam w trakcie pracy nie pogubiło. No i tu jest odcinanie takich właśnie drobnych elementów, które, które nie wycinam z arkusza, tylko po prostu wykorzystałem te elementy cięte laserowo. No i tu już mam płaty sklejone z tymi końcówkami. Płaty odpowiednio uformowałem, nadając im delikatne wygięcie, ponieważ wirnik, gdy jest w spoczynku, on, on po prostu pod swoim ciężarem jest ugięty. No i tu już mam poklejone te elementy, już wirnik jest w całości. Oczywiście wirnik jest wyjmowany z, jakby z osi obrotu, z kadłuba, dlatego że no, pomocne to będzie w transporcie gdzieś na wystawę. No i tu już jest gotowy, już całość, wszystkie elementy. No i tak się przedstawia po pierwszym, po pierwszym, po pierwszej przymiarce do kadłuba. Myślałem, że gorzej mi, będę miał gorsze kłopoty z sklejeniem tego wirnika, ale wbrew pozorom bardzo fajnie się wszystkie części bardzo dobrze pasowały, spasowane dokładnie, nie było tu większych problemów. No i jak widzicie, już model jest zrobiony, gotowy, w stu procentach wy-, wykonany w całości. Dodałem tutaj jeszcze takich kilka elementów. Oczywiście tu jeszcze będzie podstawka pod model. Model mam w planie postawić go na podstawce, część jakby podłogi hangaru. Jest otwarty silnik, ta klapa jest opuszczona, zastawiona jest ta czer-, ten czerwony element na górnej tej części kabiny. Jest to po prostu taka pokrywa zasłaniająca, zasłaniająca tą część górną kabiny. Widać to na kilku zdjęciach. Po prostu przy przeglądach jest to, mm, wydaje mi się, że przykrywane po prostu tak w ten sposób, żeby od-, zasłonić po prostu szkło, żeby nie, nie uszkodzić szkła na tym, na, na tym górnym suficie, jak gdyby. No i tak się prezentuje. Jak mówiłem, no jestem zadowolony, zajęło to dość dużo czasu tu w pracy. W międzyczasie zrobiłem jeszcze jeden model, troszeczkę z odpoczynku. No i tak się prezentuje model.
Wnętrze kabiny odsłonięte. No i takich troszeczkę ujęć z kamery. Model polecam, bardzo dobrze spasowany, aczkolwiek pracochłonny, dużo części, wymaga dość dużo uwagi, dokładności, ale składa się jak najbardziej dobrze. Rysunki, rysunki tu trzeba troszeczkę jakby umieć czytać i patrzeć na te rysunki. Nie są ponumerowane co do części, gdzie te części musimy jak gdyby szukać, ale wykonanie moim zdaniem wyszło mi super. W niektórych przypadkach oczywiście tam jakieś błędy się zdarzyły, ale to wyłącznie moje błędy. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No i do usłyszenia, do zobaczenia na kanale. Cześć.